Cześć, tutaj MrKapciu i ja bym chciał po prostu zaprezentować, jaką grę być może będę wydawał na specjal 10 widzów. Ta gra będzie lub nosi tytuł Czarny Wariat. No ta gra się upodabnia do Czarnej Fantazji. Pokażę wam samouczek. Samouczek. Samouczek przygotuje cię do gry, da ciebie wszystko, a będziesz gotowy na rozpoczęcie swojej dziwnej przygody. Tak. Ładowanie. No i to jest niby ta nasza postać. Wiem, może to nie jest jakaś profesjonalna gra, ale no. No i napiszcie w komentarzu, czy warto ją tworzyć, czy nie. No napiszcie tak lub nie. Tak lub nie i to mi wszystko da. A jeśli warto ją tworzyć, a przydałyby się jeszcze jakieś poprawki, no to też to napiszcie. Żegnam się, bye.